To je nôlepszô òkazjô, żebë pòkazac, jak jesma bùszny z tegò, że jesma Kaszëbi, że to je wôżné bëc w tim dniu razem i pòkazac całémù swiatu, że ma tu jesma òd wieków i ma tu chcema bëc na pòstãpné wieczi. I wszëtczich, i Kaszëbów, i nie-Kaszëbów, i z Kaszëb, i z całi Pòlsczi, i z całégò swiata rôczimë serdeczno do Kòscérznë.
25. Zjazd Kaszubów odbędzie się już 6 lipca w Kościerzynie. Jest to drugi zjazd Kaszubów organizowany na terenie naszego miasta. Poprzedni organizowany był w 2004 roku. Jest to dla nas szczególnie ważne wydarzenie, chociażby z tego względu, że rok 2024 jest ogłoszony przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie rokiem księdza Hilarego Jastaka, honorowego obywatela miasta Kościerzyny.
6 lipca wszystkie drogi poprowadzą ich do Kościerzyny. To urocze miasteczko wśród zielonych wzgórz i krystalicznych jezior, w samym sercu Pomorza. Z całego świata zjeżdżają się Kaszubi, by celebrować swoje dziedzictwo, język i wspólnotę.
Tradycyjnie nasze obchody rozpoczynają się od przyjazdu pociągu Transkaszubia, który o godzinie 10 przyjedzie z Chojnic, natomiast o godzinie 10:21 będzie to pociąg z Helu. Na dworcu przywitanie, następnie wszyscy barwnym korowodem, radosnym idziemy ulicami miasta Kościerzyna do kościoła Świętej Trójcy w Kościerzynie, gdzie odbędzie się msza święta w intencji Kaszubów. Ta msza odbędzie się o godzinie 11:30, natomiast około godziny 13 na placu zlokalizowanym na ulicy Ogrodowej odbędą się główne uroczystości. A od 14 to, na co wszyscy czekamy, czyli występy artystyczne i imprezy towarzyszące. Będą to oczywiście zespoły kaszubskie, zespoły folklorystyczne, będą to wykonawcy związani z Kaszubami. Oprócz tego będą funkcjonowały stoiska gastronomiczne i handlowe z rękodziełem kaszubskim i tak samo kuchnia kaszubska. Będzie strefa zabaw dla najmłodszych. Rôczimë do Kòscérzinë.
Dlô mie baro wôżnym wëdarzenim bãdą tardżi ksążczi kaszëbskò-pòmòrsczi, chtërne w tim dniu sã òdbãdą na rënkù w Kòscérznie. I tu, chto bãdze chcôł, to wiele wëdôwców bãdze i bãdą mòglë te ksążczi kùpic. Ale téż, no, mëszlã, że to, co sã bãdze dzało, i ta bana Transkaszubia, i przemarsz, i msza z kaszëbską liturgią, to bãdze ta kwintesencjô. No, jak wiedno, ten zjôzd to je taczi dzéń, gdze wszëtcë chcą bëc razem, pòkazëwac to, co je naji.
Do zobaczenia w Kościerzynie. To miasto, gdzie historia spotyka przyszłość.